Prorok Muhammad powiedział kiedyś do Abu Zara: O Abu Zar, kiedy gotujesz zupę, dodaj do niego więcej wody i podziel się ze swoimi sąsiadami. Dary rodzą miłość. Dlatego posłaniec Allaha, pokój i błogosławieństwo Allaha z nim, powiedział: dawajcie sobie nawzajem prezenty, a będziecie się kochać. Wartość prezentu nie leży w jego cenie, ale w jego znaczeniu. Zabrania się nam nadmiernego komplikowania sprawy. Uwierz mi, talerz jedzenia dany sąsiadowi pozostawia niezatarty ślad. Książka podarowana koledze może zdobyć jego serce. Różaniec podarowany przyjaciółce przyniesie jej radość. Jedna róża, z którą wrócisz do domu, może sprawić, że twoja żona zapomni o zmęczeniu całego dnia. Dobre słowo powiedziane przyjacielowi w chwili smutku pozostaje w duszy na długo. Dawanie miłości ludziom nie wymaga pieniędzy. Przysięgam na Allah, wymaga tylko serca.